Przedstawiamy kokpit Moje Auto. Preparat do czyszczenia kokpitu w aerozolu. W prosty sposób czyści i konserwuje deskę rozdzielczą oraz wszystkie elementy plastikowe wewnątrz samochodu. Jak wyczyścić kokpit? Wstrząsamy mocno pojemnikiem przed użyciem. Preparat nanosimy na szmatkę lub bezpośrednio na czyszczoną powierzchnię z odległości około dwudziestu centymetrów. Preparat nakłada się precyzyjnie dzięki dyszy rozpylającej. Dozowany jest dokładnie w miejsce, które chcemy wyczyścić, bez rozprysków. Następnie polerujemy czyszczoną powierzchnię miękką szmatką do wysuszenia. Ważne! Ze względów bezpieczeństwa nie spryskujemy preparatem kierownicy, pedałów ani szyb. Preparat do czyszczenia kokpitu Moje Auto w aerozolu nie zawiera rozpuszczalników. Gwarantuje to przyjemny zapach i pełne bezpieczeństwo dla użytkownika. Preparat pełni funkcję antystatyczną, zmniejsza możliwość ponownego osadzania się kurzu. Preparat do czyszczenia kokpitu Moje Auto w bezpieczny sposób czyści i konserwuje, nabłyszcza, chroni przed kurzem, rozpyla się precyzyjnie, a jego skład zapewnia przyjemny zapach. Jeśli kokpit jest mocno zabrudzony, powinniśmy go najpierw umyć i odtłuścić. Zalecamy użycie preparatu do czyszczenia plastików z linii produktów Moje Auto. Na umyte i odtłuszczone powierzchnie możemy stosować preparat do kokpitu w aerozolu. Do czyszczenia kokpitu polecamy preparaty w aerozolach w różnych pojemnościach w siedmiu zapachach, a także mleczka pielęgnujące oraz ściereczki softy do codziennego użycia. Zachęcamy do wypróbowania innych produktów z linii Moje Auto, do mycia, czyszczenia i nabłyszczania zewnętrznych oraz wewnętrznych elementów samochodu.